Dzień dobry. Witam przede wszystkim rodziców przedszkolaków. Chciałabym dzisiaj pokazać pewien bardzo prosty eksperyment, który może Wam pomóc w wyjaśnieniu dzieciom, dlaczego trzeba porządnie myć ręce mydłem. A ten eksperyment pokazuje to w bardzo obrazowy sposób. Ponieważ wirusy i bakterie to jest coś, czego nie widać gołym okiem, to dzisiaj ich rolę zagra pieprz. Potrzebne będzie też mydło i przyda się również woda. Zobaczcie więc, jak mydło walczy z wirusami. Do głębokiego talerza albo jakiejś miseczki nalewamy wodę, do której zaraz wpuścimy nasze wirusy. Tak jak wcześniej powiedziałam, rolę wirusów zagra dzisiaj czarny pieprz. Popatrzcie, wsypuję całkiem sporo tych wirusów do naszej wody i zaraz z nimi zawalczymy przy pomocy mydła, które sobie tutaj wylałam na pokrywkę. Teraz cały palec sobie obtoczę mydłem i zobaczymy, czy taka ochrona zadziała. Uwaga, uwaga, popatrzcie. Tu mamy stado wirusów w naszym talerzu i wkładamy teraz palec odważnie i z otwartą przyłbicą właśnie do tej wody pełnej wirusów. Kto wygra to starcie, czy wirusy, czy mydło? <gasps> Popatrzcie, jak wirusy uciekły przed mydłem. I właśnie dlatego wszyscy musimy porządnie myć ręce. Trzymajcie się czysto.